Cześć, jesteśmy dzisiaj w sali konferencyjnej Tauron Arena. XpertsPM to nowy format, format flashowych konferencji, w których najważniejsza jest publiczność.
Dla mnie taka forma spotkań połączonych z przemiłą edukacją jest bardzo ciekawa. No i po raz kolejny przekonuję się, że połączenie sztuki z biznesem ma sens.
Te spotkania pozwalają nie tylko integrować społeczność, która pracuje w technologiach, ale ludziom, finalnym odbiorcom technologii, przyjść i zadawać pytania twórcom technologii. Zachęcam do tego, żeby przychodzić, rozmawiać i zadawać pytania.